Powiem Wam, że tego nie było w moim bingo na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Poniedziałek wieczór. Ja właśnie skończyłam się uczyć. Mamy około godziny dwudziestej. Jutro mam egzamin z kształcenia słuchu i zaliczenie z dyrygowania. Tak jak o dyrygowanie się nie martwię i myślę, że pójdzie mi całkiem gładko, tak kształcenie słuchu zobaczymy. Powiem Wam, że ja i kształcenie słuchu się nie lubimy <laughs> za bardzo. Już bardziej wolę harmonię od kształcenia słuchu. Ale zobaczymy. Ja lecę spać, a Wy trzymajcie za mnie kciuki jutro.
W ogóle dzisiaj mamy Blue Monday i ja o tym nie wiedziałam. Dowiedziałam się dopiero wieczorem, jak wracałam do domu, więc dajcie znać, jak Wam minął Blue Monday, czy, czy wiedzieliście, czy nie wiedzieliście i jak się czuliście, bo ja czułam się y, słabo, ale pod kątem fizycznym strasznie bolała mnie głowa. Może jest to związane po prostu z wysokim ciśnieniem, jakie aktualnie panuje w Polsce. I mam nadzieję, że jutro będzie lepiej.
Jest po ósmej. Ja się zbieram właśnie na uczelnię. Zaraz mam zajęcia, więc idę. Później mam zaliczenie z dyrygowania, a po dyrygowaniu mam zaliczenie z kształcenia słuchu. Nie lubię kształcenia słuchu. Nie lubię. Więc będzie dobrze. I hope. Powiem wam, że się nie wyspałam, ale na szczęście to jest tylko jeden dzień w tygodniu, na któ-, w którym mam tak naprawdę na ósmą godzinę do osiemnastej piętnaście, więc o tyle dobrze. Jutro się wyśpię. <laughs> Zaliczyłam kształcenie słuchu. Jej! Dyrygowanie również zaliczyłam. Miałam się odzywać w ciągu dnia, miałam robić update'y, ale tak się słabo dzisiaj czułam, że stwierdziłam, że nie będę robić nic na siłę. Przychodzę do Was teraz właśnie z, z update'em tego, co się działo i czy zaliczyłam. Tak, zaliczyłam. Jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień, to jutro nie idę na angielski, na studia, bo mam kardiologa na dwunastą, później lecę na terapię na czternastą i około piętnastej, piętnastej piętnaście jadę na dodatkowy angielski. Tak naprawdę ostatni, jeżeli chodzi o ten semestr, ponieważ pani wyjeżdża od angielskiego i no i już nie będziemy mieli zajęć do mojego ustnego egzaminu, który mam d-, za dwa tygodnie w środę. Jeżeli chodzi o zaliczenia, to w tym roku chciałam podejść do tego inaczej. Chciałam podejść do tego z większym luzem, na spokojnie. Przede wszystkim na spokojnie. I, y, mimo tego, że chciałam podejść do tego na spokojnie, to na zaliczeniu z kształcenia słuchu jednak, y, bardzo mocno się zestresowałam, y, pisząc, y, czy to dyktando, głównie na dyktandzie. I powiem Wam, że, y, tak no trochę się, y, rozpłakałam. Tak oczywiście starałam się tak zrobić, żeby, żeby nikt nie wiedział i starałam się, generalnie starałam się nie płakać, ale mam wrażenie, że mój organizm jakoś tak, nawet jak ja tego nie planuję, to mój organizm sam z siebie wyrzuca te emocje właśnie pod, pod postacią na przykład płaczu, tak jak to było dzisiaj, że ja już zobaczyłam te zadania i po prostu mój mózg wymyślił sobie, że ty na pewno nie zdasz, będziesz musiała poprawiać, a jednak okazało się, że zdałam, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Mam nadzieję, że to jedyny taki egzamin, na którym faktycznie się tak mocno, mocno zestresowałam w tym semestrze i, i że już nie będzie takich sytuacji, bo tak nie wiem, nie wiem tak naprawdę, co ja sobie myślałam wtedy na tym zaliczeniu. Mm, może mój organizm... Ja szczerze wam nawet tego powiem, że ja nie kontrolowałam tego, że po prostu nagle, nagle mój mózg właśnie pomyślał sobie, że ty tego nie zaliczysz i nagle oczy mi się zaczęły robić mokre, zaczęły mi lecieć właśnie łzy, tak delikatnie to ja od razu głowa, głowa spuszczona. I tak po prostu, żeby nikt nie patrzał, też od razu zaczęłam y, mieć swoje tiki nerwowe, czyli właśnie ściskanie piąstek, y, różne odruchy rękami, bo jak ja się stresuję, to często robię różne, różne rzeczy rękoma, bo właśnie je ściskam, y, dubię skórki i widać po mojej postawie ciała, y, kiedy ja jestem zestresowana mocno, bo no po prostu widać po, po rękach, po niespokojnej gestykulacji, po gwałtownych ruchach częściami ciała, więc potem widać, że po prostu ja mam stresa.
Wczoraj był dzień babci, więc yy, wczoraj byłam u jednej babci, a dzisiaj lecę do drugiej. Odzywam się teraz. Właśnie czekam za ciocią, aż yy, przyjedzie, yy, żebym mogła wejść do domu, złożyć babci życzenia. I tak, mam nadzieję, że wy o swoich babciach pamiętaliście. Ja wczoraj byłam już u jednej babci, a dzisiaj przyjechałam do drugiej. Muszę wam powiedzieć, bo nie wiem, czy ja się wam, wam chwaliłam tymi nakładkami na okulary, co mam, że one są takie fajne. Można zrobić tak i można zrobić tak. Ugh. Tylko trochę się wykrzywiają, ale no, no cóż, o, nic nie poradzę na to. I przy jeździe bardzo mi się one sprawdzają, ponieważ świeci słońce, no to ja nie za bardzo widzę wtedy. Muszę bardzo mrużyć oczy i niewygodnie mi się jeździ, a z tymi nakładkami jest chociaż odrobinkę lepiej.
Jeżeli chodzi o to, co się w ogóle działo przez ostatnie dni, bo nie odzywałam się, ale po kolei. Wczoraj byłam na tym echo serca u kardiologa. No i generalnie wszystko w porządku. Tylko że tam jakaś y, śladowa niedomykalność zastawek jest, ale to możliwe, że to jest po prostu od wada po prostu taka wrodzona, narodzona, ale nie jest to szkodliwe dla, y, dla mnie, dla organizmu prawdopodobnie. Ale jutro, czyli w piątek, idę na zakładanie holtera E K G, który przez dwadzieścia cztery godziny będzie robił mi E K G. I przez dwadzieścia cztery godziny będę musiała nosić jakieś tam przylepce tutaj pewnie, zgaduję. Więc jestem ciekawa, dlatego dzisiaj chcę jak najwięcej zrobić, żeby jutro mieć taki luźniejszy dzień, powiedzmy, wolniejszy. Dzisiaj muszę jeszcze umyć włosy i w ogóle się ogarnąć, bo wiem, że przynajmniej tak mi powiedziano, że nie będę mogła się wykąpać już jutro, jak będę miała ten holter, więc muszę dzisiaj to zrobić. Tak naprawdę zajechałam do domu, zjadłam obiad i zabrałam się za posprzątanie w pokoju, ym, ogarnięcie kociej kuwety, pozamiatanie, takie tam sprawy, myślę, codzienne. Wstawiłam pranie, czyli no, domowe obowiązki, jednym słowem nuda. Teraz przyjechałam jeszcze za widoku, żeby przyjechać właśnie do babci, chociaż na chwileczkę. Wracam i chciałabym się umyć, chciałabym poćwiczyć trochę na fortepianie. Jeszcze jeżeli mi starczy siły i moja głowa mi na to pozwoli, bo powiem Wam, że ostatnio boli mnie głowa strasznie, co przeszkadza mi po prostu w normalnym funkcjonowaniu. I nie jest to przyjemne, ale no miejmy nadzieję, że może, może ciśnienie, może coś. Ym, tak. I jeżeli by mi się jeszcze udało, miałabym siłę, to chciałabym jeszcze pościel przebrać, bo cały czas, przypominam, mam tą świąteczną, a już jest y, po świętach, więc wypadałoby zmienić na nową. Jeżeli chodzi o egzaminy i o studia, jak w tym momencie wyglądają, no to powiem Wam, że jest, jest tak jak zawsze było, tylko że po prostu no już się zaczynają te zaliczenia i jednak muszę więcej czasu poświęcić sama, żeby się przygotować do tych zaliczeń. Zwłaszcza jeżeli teraz chodzi o wokal, bo tak, jeżeli chodzi o w ogóle o wokal, to ja drugą piosenkę, bo generalnie przez semestr powinniśmy przerobić minimum dwie piosenki, które bierzemy na zaliczenie. I ja tak naprawdę przerobiłam jedną, nawet nie do końca, bo z-, najwięcej czasu w tym semestrze zeszło mi na, na przygotowywaniu się do koncertu świątecznego, który był ósmego grudnia. I tak tego Wodeckiego tylko, mm, no liznęłyśmy tak trochę bardziej, a tak naprawdę dwa tygodnie temu ja dopiero wybrałam sobie drugi utwór, który ja chcę wziąć na zaliczenie, bo muszę.
Więc wyszło na to, że mam Wodeckiego Opowiadaj mi tak i wzięłam sobie jeszcze Piasecznego Chodź przytul przebacz, gdzie no muszę obydwie piosenki poćwiczyć, bo albo za tydzień, jeżeli wszystko pójdzie dobrze i bym już umiała wszystko, to zaliczę to za tydzień, albo za dwa tygodnie. Tylko nie chcę też wszystkiego zostawiać sobie na za dwa tygodnie, bo, bo po prostu mi się to nie, nie, nie opłaca. Chcę już sobie rozkładać te zaliczenia jak najbardziej, żeby jak najwcześniej y, zaliczyć inne przedmioty, trochę tych przedmiotów już zaliczyć, a faktycznie tych, co się nie da poprzekładać, nie da się ich zaliczyć wcześniej, no to będę musiała zostawić na ostatnią chwilę. Jeżeli chodzi o lekarzy i w ogóle o tą moją sytuację zdrowotną, to ona generalnie jest dobra. Byłam u mojej lekarki rodzinnej z wynikami, które robiłam już y, jakiś czas temu. Tą glukozę właśnie robiłam, robiłam y, wyniki z krwi, robiłam wyniki z moczu. No i tak jak wyniki z krwi, wszystko tam ok, super, świetnie. Tak, znowu jak moja y, pani doktor rodzinna zobaczyła moje wyniki, jeżeli chodzi o mocz, to ja słyszałam tylko takie <sighs> no i ona do mnie: Madziu, znowu masz bakterię w moczu. A ja takie: tak, wiem. Piątek, godzina dziewiąta rano. Idę na założenie holtera. Powiem wam, że tego nie było w moim bingo na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Ja już jestem po założeniu holtera. Jak widzicie, mam elektrodów. Trochę ich jest. Tu na górze są trzy, tu jest jeden i tu, tu jest jeden, tu jest drugi i tu jest trzeci, więc siedem? No, trochę ich jest generalnie. I no tak to wygląda, one są poprzyczepiane na takie naklejki. I tak to się prezentuje, że te kable wszystkie tu sobie wychodzą, wychodzą. I te kabelki są podłączone do takiego urządzenia, które mam sobie na paseczku. I to urządzenie no, bada mi funkcję mojego serca, dwadzieścia cztery godzinki. Akurat w moim przypadku jutro mamy sobotę, jutro o ósmej muszę jechać to ściągnąć. Funkcjonuje tak, jakbym funkcjonowała normalnie. Posprzątałam trochę w pokoju, posprzątałam szafce, zrobiłam wreszcie tam porządek, bo już mnie to przerażało, z lekka powiedziawszy. Uzupełniłam resztę dokumentów z praktyk, bo musiałam tam dopisać kilka rzeczy. Tak, Leosiu, dzień dobry. Bo musiałam dopisać kilka rzeczy i mam zamiar zacząć montować ten film, bo musi się pojawić w poniedziałek, więc funkcjonuje normalnie. Później muszę jeszcze jechać do miasta po raz drugi znowu. Muszę jechać do miasta po raz drugi, ponieważ muszę jeszcze odebrać zaświadczenie do poradni nefrologicznej. W sumie to muszę odebrać dwa zaświadczenia. L cztery mojej siostry i dla mnie zaświadczenie do poradni nefrologicznej. Na czternastą, od czternastej do szesnastej jest moja pani doktor, więc muszę jakoś wstrzelić się w ten czas, żeby przyjechać, odebrać. I może nawet udałoby mi się dzisiaj zarejestrować Afelit stąd.
Idź stąd, mój drogi. Mhm. I możliwe, że udałoby mi się dzisiaj zarejestrować. W ogóle zbliża się tłusty czwartek. Nie wiem, kiedy jest, jakoś w lutym. I dzisiaj jadę na domowo robione pączki. Już się nie mogę doczekać. Takie świeżutkie. Mama będzie robić Mikołaja. No, takie domowo robione. Mm. I po prostu tak mam ochotę na domowo robione pączki, że, że po prostu, no, no nie odmówię, no nie odmówię. Jak ktoś mi, <laughs> jak ktoś mi da y, pączka, jeszcze takiego cieplutkiego, puszystego, dopiero co usmażonego, z jakimś dobrym nadzieniem, to mua, nie pogardzę, uwierzcie mi, nie pogardzę, a tłusty czwartek jest raz w roku, więc akurat w ten dzień y, ja sobie przynajmniej luzuję i pozwalam sobie na zjedzenie większej ilości pączków. Pamiętam, że jak byłam mała, to robiłam zawody. Generalnie kto w mojej rodzinie zje najwięcej pączków i zawsze wychodziło, że to ja <laughs> zjadałam najwięcej, a byłam taka, byłam patyczakiem, dosłownie. To było jakoś i w, w mojej podstawówce siódma, ósma klasa. Tańczą, tańczą, tańczą parabole. Tak. Na czym to ja skończyłam? A, że byłam patyczakiem takim dosłownie w, w podstawówce i na początku, no w sumie przez większość yy, mojej, yy, przez większość liceum też. I, i zawsze jak był tłusty czwartek, to yy, no, udawało mi się zjeść no tak około ośmiu, dziesięciu, nawet do, do dwunastu może czasami pączków, takich normalnej wielkości rozmiarowo chyba. Tak mi się wydaje. Więc trochę było o pączkach, o tłustym czwartku. Ale to, wiecie, to potem, to potem. Teraz chciałabym usiąść i zacząć montować ten film, skoro jeszcze mam czas i jeszcze jestem w domu, więc zaraz zabieram się za montaż.